Nazywam się Kuba Pawlak i w Asseco pracuję od czterech lat. Wcześniej zajmowałem się utrzymaniem systemów w obszarze public. Okazało się, że właśnie te kompetencje są potrzebne w Asseco. Zostałem przydzielony do projektu dla jednego z największych klientów w obszarze public. Kluczowa okazała się tutaj moja znajomość starszych technologii. Pozwoliła mi ona łatwo wejść we wcale niełatwy projekt. Zadaniem mojego zespołu jest nie tylko utrzymanie, ale i rozwijanie istniejącego od lat systemu. Wiąże się to z ciągłym szukaniem nowszych i bardziej optymalnych technologii i właśnie to sprawia mi największą satysfakcję. Nasz zespół jest dość mały i liczy tylko trzy osoby. Jednak aby wykonać nasze zadania, współpracujemy z wieloma zespołami. Testerów, analityków, deweloperów. Ta współpraca jest bardzo rozwijająca. Dzięki niej wymieniamy się wiedzą i poznajemy nowe narzędzia. Pozwalają nam one na przykład lepiej zarządzać organizacją naszego projektu. Specjalizacja naszego zespołu jest bardzo wąska, ale moim zdaniem jest to ogromny plus. Nasze kompetencje są doceniane w firmie i tak naprawdę niezbędne dla tego projektu. Czuję się pewny tego, co robię i wiem, że mogę wiele zaoferować.